Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dzisiaj będzie kolejny odcinek o darmożkach, czyli darmowe kryptowaluty, jak zdobyć, jak pozyskać. No i dzisiaj mamy na uwadze ENERGI. Cena, jak widać, drastycznie malutka, naprawdę warto jest teraz sobie zakupić, tym bardziej, że została zmieniona ilość, która jest potrzebna na masternodę i w tym momencie jest to tysiąc, czyli tysiąc sześćdziesiąt dolarów, no i macie pełną masternodę ENERGI. My z chłopakami już coś działamy w tym kierunku, zaczynamy zbierać sobie powoli ENERGI i będziemy faktycznie stawiać tą masternodę, bo naprawdę jest warto. Cena jest na chwilę obecną bardzo, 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 bardzo malutka, także warto jest naprawdę zakupić teraz. Zakupić czy też zbierać, bo naprawdę takie spadki są na rynku, że, że po prostu naprawdę jest teraz najlepszy moment, żeby coś zakupić. Popatrzcie chociażby na cenę Bitcoina, na cenę Ethereum, ym, na cenę Trona, gdzie jeszcze kilka dni temu Tron kosztował, mm, kilka dni temu, przepraszam, kilka tygodni temu Tron kosztował jeszcze po dwadzieścia centów, był przecież jak miał y, hossę. Także naprawdę o, ogromne spadki na rynku, patrzcie, czerwono, aż się roi. Także naprawdę warto sobie pozbierać tego ENERGI. No a ja wam teraz pokażę sposób, jak go zbierać. Znajdujemy się na Discordzie od zespołu ENERGI. No i trzeba oczywiście sobie zweryfikować konto tutaj. Ja nie zadawam tego, nie pokażę, ale to jest bardzo proste. Nie pokażę z tego względu, że mam konto zweryfikowane. Ale tak, napiszę sobie na przykład hello everyone. No i tak, raz na dziesięć minut przynajmniej trzeba coś napisać, żeby być wliczonym do rainu, czyli do deszczu. Jak działa tutaj deszcz? Już Wam pokazuję. Tutaj, o popatrzcie. Rain tutaj jest, no i wpadło mi sześćdziesiąt tysięcy ENERGI Satoshi. Naprawdę jestem mega zadowolony. Tutaj znowu sześćdziesiąt tysięcy Satoshi. Tutaj znowu sześćdziesiąt tysięcy Satoshi. Tutaj znowu sześćdziesiąt. Znowu sześćdziesiąt. Znowu, znowu. Znowu. Tutaj znowu, znowu. Patrzcie, jak to wpada. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Yy, tutaj sześćdziesiąt znowu, znowu sześćdziesiąt. Także naprawdę popatrzcie, to cały czas wpada. Tutaj przez chwilkę nie było. Tutaj znowu padło czterdzieści tysięcy. Także naprawdę bardzo fajnie to wpada. Zjedziemy sobie na sam dół. No i ktoś mi odpisał. Ja jestem teraz wliczony do Rainu, czyli powiedzmy za jakieś sześć siedem minut ponownie coś napiszę i dalej jestem wliczony do tego, żeby dostać nagrodę za to, że piszę tutaj coś ze społecznością ENERGI. Mają też tutaj polski kanał. Polskie informacje tutaj są podawane. W razie byście mieli jakieś y, problemy, także możecie tutaj się na spokojnie udać. P L Polish, polski kanał na, na Discordzie ENERGI.
I tak, napisałem, jak coś sobie sprawdzić, ile mamy na koncie na przykład. Tutaj jeszcze jest pokazane rain staking, czyli yy, ile jest zestejkowane na, na to, żeby po prostu rozdać. Także to, co tutaj się zestejkuje, to jest po prostu rozdawane dla społeczności. I tak. Yy, są też, jak widać, cały czas jakieś ym, konkursy. Tutaj, jak widać, zaraz jest zielona koniczynka konkurs, czyli trzeba jakoś połączyć ym, te święto, które jest teraz, yy, trzeba jakoś to połączyć z energii. No i pierwsze miejsce wygrywa dwadzieścia pięć energii. No dwadzieścia pięć dolarów zgarnąć za, za, za takie zdjęcie to jest naprawdę bardzo fajnie. I tak, znowu ktoś... A nie, patrzcie, jednak znowu wpadł Rain, czterdzieści cztery tysiące satoshi wpadło. Jestem mega zadowolony, bo cały czas to wpada i co najlepsze, to się wszystko z-, zaraz stakuje. Prywatne wiadomości i tutaj patrzcie, dziewiąta dwadzieścia jeden, miałem tyle energii. No i wpadło mi. Jestem zadowolony. Tym bardziej, że cały czas to się stakuje. Popatrzcie. Hmm, chyba mi nie pokaże w tym momencie. Bo musi się trochę info pozbierać. A zobaczymy na tym drugim. Bocie wpiszmy tutaj rainstay. Nie, nie tutaj. Bot commands. Last stack. No i niestety mi nie chce pokazać, ile dostałem ostatnio. Aktualizuje się oczywiście informacja, dawno tego nie wpisywałem, także oni też muszą troszeczkę tego synchronizować i odszukać to. Ale naprawdę fajnie to wpada i codziennie można sobie zebrać, myślę, że około, yy, codziennie można sobie zebrać około jednej dziesiątej energii ponad lekko. Myślę, że tyle można zebrać, jeżeli by troszeczkę czasu na to, yy, poświęcić i faktycznie... O, popatrzcie, ile teraz wpadło. Popatrzcie, ile teraz wpadło. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Po dwóch zerach czwórka. Sprawdzimy jeszcze, czy tak faktycznie wpadło. Po dwóch zerach czwórka faktycznie wpadło. Było trzy, jest siedem, także jestem zadowolony mega. Można tego troszeczkę dziennie pozbierać, no mówię tutaj, faktycznie można zebrać jedną dziesiątą energii sobie, jeżeli ktoś troszeczkę czasu na to poświęci. Nie mówię cały dzień, bo to na to tyle czasu aż nie trzeba. A też mam teraz w głowie pomysł, czy by może nie, ym, nie, nie ogarnąć bota tutaj, żeby za mnie pisał. Ale to już jest troszeczkę ryzyko, bo jeżeli by się dowiedzieli, no to mogliby mnie zablokować, ale bot faktycznie może działać No tylko tak jak mówię, musiałbym to jeszcze sprawdzić, przetestować, ale jak coś, to oczywiście info będzie najświeższe na naszej grupie wsparcia, o której też teraz powiem dwa słowa. Otworzyliśmy na naszym Messengerze yy, naszą grupę wsparcia, otworzyliśmy także, jeżeli ktoś ma jakiś problem, coś, coś nie wie, to od razu tam może pisać, nie ma z tym problemu, od razu pomagamy. Nie tylko my, ale też inne osoby, które mogą znać rozwiązania tego problemu. Także jeżeli ktoś by chciał tam taką grupkę dołączyć, to oczywiście macie mojego y, Facebooka w opisie, możecie do mnie pisać śmiało. Jak nie dodam do Piotrka czy do Norberta, piszcie śmiało, oczywiście nie ma z tym problemu, dodamy. I w razie jakiś problem, to, to po prostu na grupie napiszecie i od razu macie zaraz odpowiedź, pomoc. Także fajny pomysł, będziemy pomagać. Tam też jest najszybsza informacja, najszybszy sposób ym, komunikowania się. Na pewno jest to szybsze niż jeżeli byście weszli na stronę i zobaczyli sobie w newsach, że coś nowego jest. Tam ta informacja będzie jeszcze przed, przed stroną lub w tym samym czasie, także naprawdę warto na takiej grupce być, bo jest najświeższa informacja. Norbert ostatnio bardzo dobre info daje. Nie będę mówił na teraz, jakie to jest info, ale naprawdę yy, naprawdę szacuneczek dla Norberta, bo fajne info daje. Troszeczkę się ostatnio wzbogaciłem dzięki niemu, także jestem mega zadowolony. Z czasem może to info będziemy także zapodawać na naszej grupie wsparcia. Ale tak jak mówię, jeżeli ktoś chce dołączyć, to oczywiście piszcie do nas, dodamy, nie mam problemu. Także mówię, tutaj warto zbierać, fajnie sobie wpada, nie ma z tym problemu, możecie od razu sobie to wypłacić, co zbierzecie na wasz portfel, ale nie wiem, czy jest sens, skoro tutaj to i tak się stakuje i macie z tego dodatkowe naliczenia. Także w tym odcinku to chyba na tyle. Oczywiście nie, nie zapomnijcie, żeby zostawić łapki w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału, bo z tego, co ostatnio patrzyłem w statystykach, to ponad połowa osób nie subskrybuje kanału, a ogląda filmy. Także pamiętajcie, subskrybujcie kanał, będziecie zawsze na bieżąco ze wszystkimi filmami, będziecie dostawali powiadomienia. Także to chyba na tyle. Dzięki, że przyszliście. Cześć wszystkim.
I see you, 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 I see you.